Cześć, ja jestem cydi i witam was bardzo serdecznie w materiale z gry Human Resource Machine. Gry o programowaniu. Uprzedzam, ja o programowaniu nie wiem zupełnie nic, ale podobno gra jest przystępna jak najbardziej dla osób, które o programowaniu nie wiedzą zupełnie nic. Jest to gra, w której mamy projektować, jak sam tytuł mówi, zarządzać zasobami ludzkimi. Tak więc będziemy musieli projektować urzędników, aby odpowiednio pracowali, czyli w skrócie projektować urzędników, aby rozwiązywali nam zagadki. Jeśli graliście w takie gry jak World of Goo czy Little Inferno, już chyba widzicie podobieństwo, ponieważ jest to gra studia Tomorrow Corporations, czyli no gości od World of Goo, znaczy jednego z gości od World of Goo, no i gości od Little Inferno, jednych z moich ulubionych gier niezależnych, szczególnie właśnie z powodu tego stylu graficznego, który jest cudowny. Klimat w tych grach jest po prostu tak nieziemski, mimo że jedna gra jest o tworzeniu glutów, a druga gra jest o tworzeniu, o paleniu zabawek w kominku. No. Jest to naprawdę bardzo ciekawy koncept. Jak już nie umiem programowania, nie krzyczcie na mnie, ale muszę w to po prostu zagrać, jak już jest to gra. No, jednych z moich ulubionych twórców gier. Tak. Więc zapraszam was do oglądania. Proszę wybrać swój identyfikator. Jeszcze w tą grę nie grałem, ale z chęcią przekonam się, co ona ma ze sobą do zaprezentowania. Miałem gdzieś tu twoje zdjęcie, pomożesz mi je znaleźć? No jestem facetem, więc wezmę tego gościa, bo nie mam czarnych włosów. Nie mam też niebieskich, ale bardziej niebieskie bym wybrał niż czarne, bo mogę. Tak w sumie wyglądasz tutaj całkiem podobnie. Skoro tak mówisz, niech ci będzie. Pracownik numer 1. Oto twoja odznaka. Dziękuję bardzo. Proszę skierować się do windy. Udaję się do windy. Naprawdę klimat tych gier jest tak przeuroczy, ten klimat graficzny, to wszystko. No chyba widzicie sami, jak to wygląda. Przed nami misja pierwsza, dział pocztowy. Witajcie pracownicy. No witam bardzo serdecznie wszystkich. Dział pocztowy, rok pierwszy. Witaj swojego pierwszego dnia. Wyglądasz jak ktoś, kto doskonale słucha poleceń. No, nie wiem, czy to komplement. Twoje pierwsze zadanie pojawi się już za chwilę tutaj, po prawej stronie. Pamiętaj, zawsze możesz poprosić mnie o pomoc. Będę tak robił pewnie nieraz. Inbox, outbox, przeciągnij polecenia do swojego obszaru, aby zbudować program. Twój program powinien kazać pracownikowi wziąć każdą rzecz z taśmy wejścia i umieścić ją na taśmie wyjścia. Okej. Witaj ponownie. Powiedz mi więcej, podaj przykład. Witaj ponownie.
Witaj, okej, to już mi mówiłeś. Rozumiem zadanie, mam przenieść te cyferki na drugą stronę. Moje opcje to inbox i outbox. Ale gdzie mam to przenieść? Aha, mam przenieść tutaj i zbudować listę poleceń. No to po prostu inbox i outbox, tak? Podchodzisz do inboxa i idziesz do outboxa. Pytanie, czy mam to zrobić tylko raz, czy zrobić raz, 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 raz. Spróbujmy po prostu uruchomić nasz program. Bierzesz z wejścia, wsadzasz do wyjścia. No właśnie, czyli muszę to po prostu skopiować. Twój program jest od teraz w schowku. Spróbuj wkleić go do innych pokojów, e-maili, notatnika czy gdziekolwiek. Możliwości są nieskończone. Okej, ale nie będę tego kopiował. Po prostu mam to w schowku. Czy chcesz wkleić kod ze schowka? Znaczy, no chcę, tak, ale ja chcę go skopiować, tak, i wkleić ponownie. Ale nie mogę tego zrobić, więc po prostu dajmy inbox, outbox, inbox, outbox, tak, wejście, wyjście, wejście, wyjście trzy razy, żeby zabrał wszystkie trzy kwadraciki z cyferkami. A to jest nasz pracownik i my po prostu nim zarządzamy, rozumiem. Mega mi się to podoba jak na razie. Zobaczymy, czy kolejne zagadki mnie... Oj, to muzyka z Little Inferno. I może nawet World of Goo. Misja pierwsza zaliczona. Wymagamy twojej obecności na kolejnym piętrze. Ruszamy do windy i ruszamy na misję drugą, natłok poczty. Nie spodziewałem się, że aż tak mi się to spodoba. Bo zagadka pierwsza była bardzo prosta, ale mimo wszystko, jako ktoś, kto nie umie nic absolutnie z programowania, satysfakcjonujące to było. Wygląda na to, że udało ci się dotrzeć aż tutaj. To jest drugie piętro, po schodach bym tu wszedł, ale spoko. Gratuluję awansu. Nie był to wymagający awans do dostania, ale dziękuję. Tak, większość osób stresuje się i odchodzi przed zajściem tak daleko. Ale mogę ci powiedzieć, że masz świetną przyszłość w zarządzaniu wejściem, wyjściem. Okej. Oto twoje nowe zadanie. Nie wiem, co znaczy skok. Weź każdą rzecz z wyjścia i umieść ją z wejścia do wyjścia. Otrzymujesz nowe polecenie. Możesz przeciągnąć strzałkę jump, aby skakać pomiędzy różnymi liniami twojego programu. Co? Otrzymujesz nowe polecenie. Możesz przeciągać strzałkę jump, aby skakać między różnymi liniami. A cóż, dajmy inbox, dajmy outbox i dajmy jump.
Dobre! Dobre! I teraz on automatycznie to wszystko zrobi. Świetne. Ej, to jest fantastyczne. Przeciągnij, aby zwiększyć szybkość. Lecisz, mój mały pracowniczku. Gotowe. Misja druga zaliczona, tak? Ej, to jest fantastyczne, serio, ja się jaram. Wymagamy twojej obecności na kolejnym piętrze i idziemy do windy. Ej, serio. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie mi się to podobało. Ej, ale mówię szczerze. Piętro kopiowania. Ruszamy na misję trzecią. Jakie to jest świetne. Och nie. System... Och nie. System taśmociągów wejścia jest całkowicie zepsuty. Ale to nie oznacza, że musimy robić sobie przerwę od pracy. Chwilowo zignoruj wejście i po prostu wyślij do wyjścia następujące trzy litery. Błąd. Bug. Kadra zarządu udogodnień umieściła na dywanie kilka rzeczy dla ciebie, gdyby tylko istniał jakiś sposób, żeby je podnieść. Mamy tu B, U, G, tak? Mamy... Nie, nie chcemy inboxa. Nie chcemy nic zrobić z inboxem, chcemy po prostu z dywanu zabrać i ten. Przekopiuj z... Mam teraz wybrać. Okej. Mam nadzieję, że wystarczy zrobić coś takiego i będzie po wszystkim. Zobaczmy. Bierzesz B, bierzesz U, bierzesz G. Nie. Okej, rozumiem. Rozumiem. Zepsułem, ale rozumiem, o co tu chodzi. Zatrzymaj i zresetuj. Tyk, tyk, tyk. Czy jestem genialny? Raz, dwa, trzy. I... Zaliczone. Ten dźwięk jest tak satysfakcjonujący po zrobieniu misji. Wymagamy twojej obecności na kolejnym piętrze. Już się ruszam. Genialne to jest. Pokój potrajania. Okej, na razie tam nie będę ruszał. Znaczy będę w sumie ruszał, bo nasza kolejna misja to doradca do spraw kopiowania. Ruszajmy na naszą misję. Rok czwarty. Okej, czyli to są lata tak jakby. Rozumiem, fajne. Taśmociąg został naprawiony. Dobrze. W samą porę, żebyś mógł powrócić do pracy. Zestawienie danych... Zestawienia danych same się nie zrobią. Weź dwie pierwsze rzeczy z taśmy wejścia. Dobra. I połóż je na taśmie wyjścia. W odwrotnej kolejności. Co? Weź dwie pierwsze rzeczy z taśmy wejścia. Okej. Biorę taśmę z wejścia i połóż je na taśmie, czyli coś takiego. Teraz inbox, teraz coś takiego.
I teraz weź z odwrotnej kolejności, czyli weź stąd i daj na wyjście. Weź z drugiego i daj na wyjście. Powtarzaj, aż taśma wejścia będzie pusta. Okej, czyli... Aha, czyli daję tu skok i powinno wszystko być dobrze. Zobaczmy. Troszeczkę sobie przyspieszmy. I... Pięknie. Czwarty rok za nami. Wymagają naszej obecności na piętrze kolejnym. Czas na kawkę. Wygląda na misję bonusową. Ciekawe, co to będzie. No cóż, z chęcią kawy bym się jak najbardziej napił. Czyżby po prostu część historii była nam tu pokazana?
<laughs> Back to work, everyone. <laughs>
Regions of the city continue to experience power failure. Local authorities are investigating.
No i to właśnie jest coś, za co uwielbiam wszystkie gry tego typu. Za to, jak przedstawiają historię. W Little Inferno, tak, mieliśmy po prostu listy od postaci i za pomocą listów ta historia była po prostu dla nas przedstawiana. W World of Goo mieliśmy cutscenki, ale historia była przedstawiana przez otoczenie i przez tabliczki artysty malarza. Tutaj mamy wiadomości telewizyjne. I oczywiście wszystko, co tutaj się dzieje. Nie wiem. Tutaj zakończę ten odcinek. Krótki, wiem, ale ja się jaram strasznie. Tak mi się ta gra podoba, że to jest coś pięknego. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć dalszą część przejścia tej gry. Ja na pewno tą grę ukończę. Znaczy, jeśli nie będzie jakaś niesamowicie trudna, ale dajcie znać, czy chcecie zobaczyć przejście całe na kanale. Tak, zakończyliśmy sobie 5 lat naszej pracy. Wypiliśmy kawkę. Dowiedzieliśmy się, że miasto ma problemy z elektrycznością. Tak mi się wydaje. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć resztę gry, a ja się z wami żegnam. I do kolejnego razu. Cześć!